Państwo pamiętacie, za Augusta trzeciego ani jeden sejm nie doszedł do skutku. Wszystkie były zerwane. Co więcej, tysiąc siedemset, no i działalność państw ościennych, strategicznych partnerów dzisiaj byśmy nazwali. W tysiąc siedemset dwudziestym roku stanął w Poczdamie traktat prusko-rosyjski o tym, żeby nie, powię-, nie dopuścić do powiększenia wojska w Polsce. I proszę zwrócić uwagę, mimo wielokrotnych usiłowań, aż do końca istnienia państwa polskiego nie udało się powiększyć wojska.
Sto tysięcy. Tysięcy.
To świadczy o sile agentury obydwu tych państw.
Jezus.
Który, przy pomocy tej agentury działalność państwa polskiego została kompletnie sparaliżowana. A w każdym razie państwo pozostawało rozbrojone aż do samego końca. I to są objawy recydywy saskiej, które występują w każdym przypadku, również i dzisiaj. Niektóre w stopniu no, bardzo nasilonym. Mówiłem o postępującym rozbrajaniu państwa. No a co do, co do y, roli agentury w Polsce, no to ja mam y, na ten temat bardzo wyraźny pogląd, z którym wiele osób się nie zgadza. Ale ja się z nimi nie zgadzam. Proszę bardzo.
Zakładając, że jednak Polsce udałoby się wystąpić z Unii Europejskiej, to w którą Pana zdaniem stronę nasz kraj powinien pójść w tej niekorzystnej sytuacji geopolitycznej, którą Pan przedstawił?
Proszę pana, no, nasz kraj nie może pójść w żadną stronę, bo nasz kraj jest w tym miejscu, w którym jest i nie daj Boże, żeby się zaczął przesuwać w jakąś stronę.
No ale które z tych cesarstw należałoby, do których tych cesarstw należałoby się przyłączyć?
Yy, wie pan, naj, znaczy można powiedzieć tak, delegacja Episkopatu Polski pojechała do Brukseli w grudniu dziewięćdziesiątego piątego roku, czy w listopadzie, na przełomie listopada i grudnia dziewięćdziesiątego piątego roku, pojechała tam nacechowana takim sceptycyzmem i niewiarą, a wróciła nacechowana entuzjazmem.
Tak.
Dlaczego, to ja już tego nie wiem, bo żaden z członków delegacji mi się nie zwierzył, ale, ale ksiądz prymas Glemp powiedział po powrocie, że przyłączenie Polski do Unii Europejskiej jest historyczną koniecznością.
Nakazał. Się Tak.
Wprawdzie zabrzmiało to wtedy optymistycznie, ale historyczna konieczność to jest coś podobnego do tego heglowskiego uświadomienia sobie konieczności. Hegel tak definiował wolność, że wolność to jest uświadomienie sobie konieczności. Otóż uświadomienie sobie konieczności to jest stan ducha charakterystyczny dla więźnia, za którym się zatrzasnęły bramy więzienia. On sobie uświadamia konieczność. Otóż obawiam się, że jesteśmy w takiej sytuacji właśnie, uświadomionej konieczności. Wie pan, o takich rzeczach można było myśleć jeszcze w dwa tysiące pierwszym roku, kiedy to prezydentem Stanów Zjednoczonych został Jerzy Bush i widać było, że no, jest zwolennikiem aktywnej polityki amerykańskiej w Europie. Jeśli Państwo pozwolą, to króciutko kilka słów na ten temat. Otóż kiedy były, kiedy była kampania wyborcza Jerzego Busha, jeszcze pier-, zanim został prezydentem, i, i Ala Gore'a, to nie bardzo wiedzieliśmy, komu kibicować. Właściwie tak wydawało nam się, że wart padł z pałaca i to nie ten. W związku z tym kolega Mikke pojechał do Waszyngtonu, żeby się dowiedzieć, jak, co tam oni, czym oni się różnią od siebie. I był przyjęty przez dyrektora do spraw europejskich w, biur-, w Agencji Bezpieczeństwa Narodowej, Agencji Bezpieczeństwa. No i zaczął tam przed nim donosić na Unię Europejską, że Unia to, że Unia tamto, Unia owamto. A ten mówi, no tak, my to wiemy. On mówi, jak to wiecie i nic nie robicie? A on mówi, jak to pan powiedział, że nic nie robimy? <laughs> Mówi, no i w związku z tym właśnie różnica między Gorem i Bushem. Powiedział mu tak w konkluzji, że jeśli wygra Bush, to będzie podjęta aktywna polityka w Europie. Jeśli wygra Gore, to będzie kontynuowana polityka appeasementu, takiego jak za Clintona. Co było za Clintona? To warto z naszego punktu widzenia pan przypomnieć. Clinton przyjechał do Berlina i powiedział między innymi, że Niemcy powinny wziąć większą odpowiedzialność za Europę. W przełożeniu na język ludzki taka deklaracja oznacza, że Stany Zjednoczone, znaczy on, godzi się, żeby Niemcy urządzały Europę po swojemu, bo tylko za to, co same tam zaprojektują, to mogą wziąć odpowiedzialność, prawda? No to dla nas nie jest dobra wiadomość, bo Niemcy, bo oczywiście dwa razy nie trzeba im powtarzać tego.
I tak urządzą po swojemu. No a jak my na tym wyjdziemy, to różnie może być. Przypominam, że gubernator Frank w jesieni tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku powiedział, że po ostatecznym zwycięstwie to również Polacy będą dopuszczeni do funkcji publicznych w generalnym gubernatorstwie. Więc wypadałoby nam czekać tylko na ostateczne zwycięstwo i na nuż się doczekamy, prawda? Otóż co się stało po zwycięstwie Busha? Nastąpiły, wystąpiły w stosunkach amerykańsko-europejskich napięcia na tle interwencji w Iraku. I co się wtedy działo? Osiem państw europejskich na życzenie rządu Stanów Zjednoczonych podpisało coś w rodzaju deklaracji lojalności wobec Ameryki. I rzut oka na mapę pozwalał się zorientować, że wszystkie te osiem państw leży na obrzeżach twierdzy Europa, tego najtwardszego jądra Unii Europejskiej, Festung Europa. To znaczy, że nowa, aktywna polityka amerykańska zmierza do okrążania twierdzy Europa. No to w takiej polityce Polska ma do, do odegrania rolę. Niestety jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku wszystko zmieni.
Obama.
Zmieni priorytety amerykańskie. No i y, jeszcze druga uwaga. W maju dwa tysiące pierwszego roku bardzo ciekawy artykuł ukazał się y, pana Nowaka Jeziorańskiego w Rzeczypospolitej. Już nieżyjący pan Jan Nowak-Jeziorański. Y, to był bardzo, znaczy to był bardzo ważny głos, dlatego że Jan Nowak-Jeziorański był agentem amerykańskim, takim bardzo wygodnym, bo on nam mówił to, czego tam Departament Stanu czy prezydent nie mógł nam powiedzieć oficjalnie, to on nam mówił nieoficjalnie, ale to myśmy słuchali, bo, bo wiedzieliśmy, że o, kto to mówi przez jego usta. I Nowak-Jeziorański na, napisał taki artykuł w Rzeczypospolitej, czy NATO jest zagrożone. Chodziło o kontrowersję między Unią Europejską, czytaj Niemcami i Francją, a Stanami Zjednoczonymi na tle utworzenia europejskich sił zbrojnych niezależnych od NATO. Bo to już wtedy się pojawiła taka koncepcja utworzenia europejskich sił zbrojnych niezależnych od NATO. Amerykanie zawsze byli temu przeciwni, dlatego że doskonale sobie zdawali sprawę, że utworzenie europejskich sił zbrojnych niezależnych od NATO oznacza, to jest pseudonim wyprowadzania Bundeswehry spod kurateli amerykańskiej. Bo Amerykanie Pozwolili na utworzenie Republiki Federalnej Niemiec, uzbroili Niemcy, ale nie mieli do nich zaufania. To znaczy mieli oczywiście, ale niepełne, tylko takie ćwierciowe. I Bundeswehra cała została wkomponowana w struktury NATO i pozostawała pod nadzorem amerykańskim za pośrednictwem NATO. Otóż tworzenie europejskich sił zbrojnych niezależnych od NATO oznaczałoby wyprowadzenie Bundeswehry spod tej kurateli, czyli milowy krok w europeizacji Europy. I Nowak Jeziorański potwierdził ten sprzeciw amerykański, to nie było nic nowego, ale dodał jedno zdanie, które było bardzo istotne. Otóż ja z pamięci cytuję, więc przepraszam, może niedokładnie. Otóż napisał tak, że w tej sytuacji należałoby oświadczyć, że obecna koncepcja Unii Europejskiej jest propozycją nie do przyjęcia.